W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Litania do Miłosierdzia Bożego. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu Świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Miłosierdzie Boże, najwyższe przymiocie Stwórcy, ufamy Tobie, miłosierdzie Boże, niezgłębiona miłości u święciciela, ufamy Tobie, miłosierdzie Boże, niepojęta tajemnica Trójcy Świętej, ufamy Tobie, miłosierdzie Boże, wyrazie największej potęgi Boga. Ufamy Tobie, miłosierdzie Boże, w stworzeniu duchów niebieskich. Ufamy Tobie, miłosierdzie Boże, powołujące nas z nicości do istnienia. Ufamy Tobie, miłosierdzie Boże, ogarniające wszechświat cały. Ufamy Tobie, miłosierdzie Boże, darzące nas życiem nieśmiertelnym. Ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, chroniące nas przed zasłużonymi karami, ufamy Tobie, miłosierdzie Boże, dźwigające nas z nędzy grzechu, ufamy Tobie, miłosierdzie Boże, usprawiedliwiające nas w Słowie wcielonym, ufamy Tobie, miłosierdzie Boże, wypływające z ran Chrystusowych, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, tryskające z najświętszego serca Jezusowego, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, dające nam najświętszą Maryję Pannę za matkę miłosierdzia, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, w objawieniu tajemnic Bożych, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, w ustanowieniu Kościoła Powszechnego, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże w ustanowieniu sakramentów świętych, ufamy Tobie, miłosierdzie Boże, przede wszystkim w sakramencie krztu i pokuty, ufamy Tobie, miłosierdzie Boże, w sakramencie ołtarza i kapłaństwa, ufamy Tobie, miłosierdzie Boże, w powołaniu nas do wiary świętej, ufamy Tobie, miłosierdzie Boże, w nawróceniu grzeszników. Ufamy Tobie, miłosierdzie Boże, w święceniu sprawiedliwych. Ufamy Tobie, miłosierdzie Boże, w udoskonaleniu świątobliwych. Ufamy Tobie, miłosierdzie Boże, stroju chorych i cierpiących. Ufamy Tobie, miłosierdzie Boże, ukojenie serc udręczonych. Ufamy Tobie, miłosierdzie Boże, nadziejo dusz rozpaczonych. Ufamy Tobie, miłosierdzie Boże, towarzyszące wszystkim ludziom, zawsze i wszędzie. Ufamy Tobie, miłosierdzie Boże, uprzedzające nas łaskami. Ufamy Tobie, miłosierdzie Boże, pokoju konających. Ufamy Tobie, miłosierdzie Boże, rozkoszy niebiańska zbawionych. Ufamy Tobie, miłosierdzie Boże. Ochłodo i ulgo duszczyzn, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, koroną wszystkich świętych, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, niewyczerpane źródło cudów, ufamy Tobie. Baranku Boży, któryś okazał największe miłosierdzie w odkupieniu świata na krzyżu, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który. Się miłosiernie ofiarujesz za nas w każdej mszy świętej. Wysłuchaj nas, Panie, Baranku Boże, który w nieprzebranego miłosierdzia gładzisz grzechy nasze, zmiłuj się nad nami. Miłosierdzie Boże ponad wszystkie dzieła Jego. Przed to miłosierdzie Pańskie na wieki wychwalać będziemy. Módlmy się. Boże, w którym miłosierdzie jest niezgłębione, a skarby litości nieprzebrane, wejrzy na nas łaskawi i pomnóż w nas ufność, miłosierdzie Twoje, byśmy nigdy nawet w największych trudnościach nie poddawali się rozpaczy, lecz zawsze ufnie zgadzali się z wolą Twoją, która jest samym miłosierdziem przez Pana naszego Jezusa Chrystusa, Króla miłosierdzia, który z Tobą i Duchem Świętym okazuje nam miłosierdzie teraz i na wieki wieków. Amen. Przywitajmy Pana Jezusa, który jest w Tabernakulum w Kaplicy Towarzystwa Świętego Pawła w Częstochowie. Niechaj będzie pochwalony przenaświętszy sakrament, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenaświętszy sakrament, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony przez najświętszy sakrament, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Litania do świętej siostry Faustyny. Kiryele Chryste Kyrie eleison. Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami, Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami, Duchu Święty Boże. Zmiłuj się nad nami. Święta Trójco jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Faustyno, żywy świadku miłosierdzia, Ojca Niebieskiego, módl się za nami. Święta Faustyno, pokorna służebnica Jezusa, wcielonego miłosierdzia, módl się za nami. Święta Faustyno, posłuszne narzędzie Ducha Pocieszyciela, módl się za nami. Święta Faustyno, ufna córko matki Miłosierdzia, módl się za nami. Święta Faustyno, powiernico orędzia w Miłosierdziu Bożym, módl się za nami. Święta Faustyno, wierna sekretarko słów Jezusa Miłosiernego, módl się za nami. Święta Faustyno, wielka apostołko Miłosierdzia Bożego, módl się za nami. Święta Faustyno, Szefarko Boga, bogatego w miłosierdzie. Módl się za nami. Święta Faustyno, darze Boga dla całego świata. Módl się za nami. Święta Faustyno, dostrzegająca dobroć Stwórcy w każdym stworzeniu. Módl się za nami. Święta Faustyno, wielbiąca Boga w tajemnicy wcielenia. Módl się za nami. Święta Faustyno, uczestniczko męki, i stania Pana, módl się za nami. Święta Faustyno, przewodniczko na drodze Jezusowego Krzyża, módl się za nami. Święta Faustyno, spotykająca się z Jezusem w sakramentach świętych, módl się za nami. Święta Faustyno, zjednoczona z oblubieńcem swej duszy, módl się za nami. Święta Faustyno, olśniona miłosierdziem Boga w życiu Maryi. Módź się za nami. Święta Faustyno, miłująca Kościół, mistyczne ciało Chrystusa. Módź się za nami. Święta Faustyno, mocna prawdziwą wiarą. Módź się za nami. Święta Faustyno, wytrwała niezłomną nadzieją. Módź się za nami. Święta Faustyno, płonąca gorącą miłością. Módź się za nami. Święta Faustyno. Piękna, prawdziwą pokorą, módl się za nami. Święta Faustyno, prosta, dziecięcą ufnością, módl się za nami. Święta Faustyno, wzorze pełnienia woli Bożej, módl się za nami. Święta Faustyno, przykładzie ofiarnej służby, módl się za nami. Święta Faustyno, opiekunku troskliwa dusz kapłańskich i zakonnych, módl się za nami. Święta Faustyno, ochrono przed Wami ludzi, młodych i dzieci, módl się za nami. Święta Faustyno, nadziejo upadających i zrozpaczonych, módl się za nami. Święta Faustyno, umocnienie chorych i cierpiących, módl się za nami. Święta Faustyno, wspierająca ufność w sercach konających, módl się za nami. Święta Faustyno. Ofiarująca się w zagrzeszników, módl się za nami. Święta Faustyno, zatroskana o spawienie wszystkich ludzi, módl się za nami. Święta Faustyno, orędowniczko cierpiących w czyjscu módl się za nami. Święta Faustyno, prosząca o miłosierdzie Boga dla całego świata. Módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Przepuść nam Panie, baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święta Faustyno, abyśmy życiem i słowem głosili światu orędzie miłosierdzia. Módlmy się, miłosierny Boże. Przyjmij nasze dziękczynienie za dar życia i posłannictwa świętej Faustyny i za jej stawienictwem pomóż nam wzrastać w postawie ufności wobec Ciebie i miłosierdzia względem bliźnich przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Koronka do Bożego miłosierdzia. Ojcze nasz, który się jest w niebie, święcie imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela Nieba i ziemi. I w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny. Męczą pąckim piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebią. Wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmarłych stał. Wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę ducha świętego, święty Kościół powszechny, święte obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwych stanie, żywot wieczny. Amen. Prośmy o Boże Miłosierdzie. Dla nas samych, dla naszych rodzin, o pokój na świecie, o pokój w naszych rodzinach, o pojednanie. Za grzeszników całego świata, za naszą ojczyznę, Kościół Chrystusowy, za kapłanów, za chorych, za dusze w czysto cierpiące. Wszystkich, którzy się dla nas modlą, proszą nas o modlitwę. Obiecaliśmy naszą modlitwę. Otoczmy w tej godzinie Bożego Miłosierdzia, ich i nas samych wzajemnie modlitwą do Bożego Miłosierdzia. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miłosierdzie dla nas i całego świata, dla jego bolesnej męki, miłosierdzie dla nas i całego świata, dla jego bolesnej męki, dla dla jego boles miłosierdzie dla nas i całego świata, dla jego bolesnej męki, miłosierdzie dla nas i całego świata, dla jego bolesnej męki. Mi, miłosierdzie dla nas i całego świata, dla jego bolesnej męki, Mi, miłosierdzie dla nas i całego świata, dla jego bolesnej męki, Mi, miłosierdzie dla nas i całego świata, dla jego bolesnej męki, Mi, miłosierdzie dla nas i całego świata, dla jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo, najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa na przebłodanie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, Mi, miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, Mi, miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, Mi, miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, Mi, miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, mi miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego syna Twojego, a pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata dla Jego bolesnej męki Miej miłosierdzie dla nas i całego świata dla Jego bolesnej męki Miej miłosierdzie dla nas i całego świata Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze, przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo Najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata dla jego bolesnej męki mi miłosierdzie dla nas i całego świata dla jego bolesnej męki miłosierdzie dla nas i całego świata dla jego bolesnej męki mi miłosierdzie dla nas i całego świata dla jego bolesnej męki mi miłosierdzie dla nas i całego świata dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego syna Twojego, a pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze. I całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata dla jego bolesnej męki mi miłosierdzie dla nas i całego świata dla jego bolesnej męki miłosierdzie dla nas i całego świata dla jego bolesnej męki mi miłosierdzie dla nas i całego świata dla jego bolesnej męki mi miłosierdzie dla nas i całego świata dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny. Święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i wodę, któraś wytrysnęła z serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzie dla nas, ufamy Tobie. Święta siostro Faustyno, Módź się za nami. Błogosławiony księże Soboćko, Módź się za nami. Święty Janie Pawle II, Módź się za nami. Błogosławiony Jakubie Alberione, Módź się za nami. Błogosławiony Tymoteuszu Dziakardo, Módź się za nami. Od grzechu każdego, Wybaw nas Panie. Śdzinniczka siostry Faustyny, Poznałam i doświadczyłam, że dusze, które żyją w miłości, odznaczają się wielkim światłem poznawaniu rzeczy Bożych, jak we właściwej własnej duszy, tak i w duszach innych. Dziękuję wszystkim za wspólną modlitwę w dzisiejszym dniu i do usłyszenia i spotkania znów. Na wspólnej modlitwie. Pożegnajmy Pana Jezusa, który jest w tabernakulum kaplicy Świętego Pawła w Częstochowie. Niechaj będzie pochwalony przez Najświętszy Sakrament teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony przez Najświętszy Sakrament teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. A modlił się ze wszystkimi brat Krzysztof, paulista szczęstochowy. Z Panem Bogiem do usłyszenia. Mhm.